Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór w wieczorze W T K. Ten dość wieczór wietrzny w Poznaniu z wiatrem porwistym, więc uważajcie Państwo. Mamy informację o kolejnej kolizji, o kolejnym zdarzeniu w Poznaniu. Tym razem Baraniaka Jana Pawła drugiego Porsche wbił się w tramwaj, który był już na krzyżówce. Tam jest zatrzymanie ruchu tramwajów, więc jeżeli ktoś teraz wybiera się właśnie tramwajem w kierunku Śródki, to niestety ruch w tej chwili jest tam wstrzymany. A my już przechodzimy do naszego tematu niedaleko, bo w tamtej części Poznania urokliwy Antoninek, zielone płuca Poznania, chroniony krajobraz, teren piękny, teren, teren spacerowy. No i właśnie, niepokojące informacje, które dochodzą do nas, doszły do nas ten weekend. Ktoś pozaznaczał drzewa przy Młyńskim Stawie, drzewa no, tym pomarańczowym kolorem, a więc wskazującym na możliwość wycinki. Moim gościem jest pani Małgorzata Jazel z grupy Stop Zabudowie Doliny Cybiny. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Co was zaniepokoiło w ostatnim czasie?
Niepokoi nas całe mnóstwo różnych aktywności, które mają miejsce tutaj w Dolinie Cybiny, w dzielnicy Antoninek, Kobyle Pole i też w otoczeniu naszym najbliższym. I teraz tak naprawdę najbardziej paląca sprawa to jest ta sprawa drzew zaznaczonych tym pomarańczowym kolorem, o których mówił pan, panie redaktorze, w okolicy Stawu Młyńskiego, w zasadzie przy linii brzegowej tegoż stawu. Ja dostawałam kilka pytań od mieszkańców, którzy już mnie znają z walki o kwestię skarpy nad Doliną Cybiny, czy coś wiem na ten temat. Akurat wtedy nie było mnie w kraju, więc odpisywałam, że nie wiem. Zaraz po powrocie się zajmę tym i spróbuję usiąść do tej sprawy i coś po, no, sprawdzić, co się dzieje. No, trudno było uzyskać jakiekolwiek informacje tak naprawdę. Dopiero zaczynamy pozyskiwać wiadomości i wszelkiego rodzaju newsy, kto co wie, zbierać po prostu to do, do, do jednego worka, tak żebyśmy wiedzieli, o co tak naprawdę chodzi. No, na ten moment wiemy, że są zaznaczone drzewa i te drzewa są tak zaznaczone, że wskazuje na to, że one będą wycinane. Mówię teraz o pewnych poszlakach, nie mówię o rzeczach, które udało nam się tutaj sprawdzić, na przykład w trybie dostępu do informacji publicznej, ale o pewnych poszlakach i pewnych znajomościach, które gdzieś każdy ma i, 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 i zna pewne informacje, że najprawdopodobniej będzie to inwestycja energetyki, ma to być słup energetyczny. Jeśli to ma być słup, no to oczywiście budzi to nas o, o ogromny niepokój, że pod słup wycina się no, całkiem, całkiem sporą ilość drzew. No i pojawia się pytanie, dlaczego i czy nie można znaleźć innego miejsca dla słupa, a drzewa oszczędzić. To jest taka sytuacja, która no, ujawnia się w całej dolinie, to znaczy Gdzieś co jakiś czas następuje wyrywanie kawałków tej doliny, wycinanie drzew pod różnego rodzaju inwestycje i nie do końca wszyscy je rozumiemy. Jeżeli nawet ktoś planuje tam wycinkę drzew, no to na pewno planuje tam wycinkę drzew i ma być tam jakaś inwestycja, to dobrze by było, gdybyśmy my jako mieszkańcy byli w jakikolwiek sposób poinformowani, a nie no, próbujemy gdzieś po, po, po różnych instytucjach znaleźć informacje i też te instytucje nie do końca tak naprawdę wiedzą, co tam się dzieje. Z drugiej strony, z tego co mnie się wydaje jednak, również ten obszar i ten kawałek powinien wchodzić w obszar chronionego krajobrazu i tego nie jestem pewna, jeszcze to sprawdzę. Sprawdzałam teraz mapy Poznania. Wiem, że na pewno ten skrawek wchodził w plan miejskiego planu, planu zagospodarowania przestrzennego pod trzecią ramę komunikacyjną, ale to są lata dwa tysiące ósmy. No pytanie jest, co obecnie teraz ma się tam zadziać. Druga sprawa, która nas niepokoi, to oczywiście cały czas presja związana z zabudową w naszej dzielnicy i również ta presja z zabudową wywierana na całą dolinę. Broniliśmy skarpy, udało się osiągnąć no, jakiś kompromis, niemniej jednak jest to kompromis, a pod naszym nosem wzdłuż Dymka wybudowały się wielkie trzy ogromne bloki kilkupiętrowe, które nijak raz pasują do architektury tego miejsca i otoczenia, a dwa no, sprowadzają kilka pewnie dodatkowo, pewnie jakiś dodatkowy tysiąc mieszkańców tutaj. Ja zawsze się powołuję.
Pani Pani Małgorzato, to jeszcze jeśli chodzi o skarpę i właśnie te kolejne problemy, jeszcze panią zapytam i jeszcze wróćmy do tego ewentualnego słupa energetycznego.
Mhm. Tak, przepraszam.
Dzisiaj nasza reporterka próbowała zasięgnąć jakiejkolwiek informacji na ten temat w Urzędzie Miasta. Nie mamy ich na razie, tak jak i pani to podkreśla, że bazujemy cały czas na jakichś poszlakach. I jedyna oficjalna informacja, która została nam dzisiaj przekazana Pulsowi Dnia, to to, że ten teren nie obejmuje jurysdykcja miasta. Ten teren ma należeć do Skarbu Państwa, no i sam urząd też dochodzi, co tam ma się dziać. Więc na pewno też będziemy dla Państwa to sprawdzać, o jaką inwestycję może na brzegu, podkreślmy, Stawu Młyńskiego czy przy brzegu Stawu Młyńskiego chodzić. I chcę jeszcze właśnie zapytać Panią o ten kompromis, jeśli chodzi o skarpę. Teraz przechodzimy nieco dalej, Stawu Browarnego, bo o tym miejscu tak. mówimy. Staw Młyński to jest tam, gdzie jest no dawny właśnie młyn był, a teraz staw browarny bliżej tu ulicy Dymka. Na czym ten kompromis polega?
No polega na tym, no do tego jesteśmy niezwykle szczęśliwi, że został uchwalony w końcu Miejski Plan Zagospodarowania Przestrzennego, a zatem warunki zabudowy, które zostały wydane deweloperowi, a które z powodu naszej aktywnej działalności zostały zaskarżone do Samorządowego Kolegium Odwoławczego, następnie deweloper się odwoływał, no straciły po prostu ważność. W związku z tym obecnie na ten teren obowiązuje uchwalony Miejski Plan Zagospodarowania Przestrzennego, w którym no jest mowa o wybudowaniu dwóch budynków jednorodzinnych o zdecydowanie mniejszej kubaturze, mniejszej wysokości niż były to budynki, które były planowane w ramach warunków zabudowy. W związku z tym no, to uważamy to jak, za, jak, za jakąś naszą połowiczną wygraną, dlatego że naszą tutaj, naszym postulatem była prośba o włączenie tych terenów w tereny zielone. Dostępne po prostu publicznie tereny zielone jako element doliny i również rozszerzenia być może, może należałoby pomyśleć o tym, aby ten obszar chronionego krajobrazu po prostu zacząć rozszerzać i zacząć rzeczywiście bardzo mocno dbać o zielone płuca Poznania.
Pani Gosiu, niestety musimy teraz kończyć. Dziękuję za te informacje do sprawy tej ewentualnej możliwej wycinki przy Stawie Młyńskim.
Dziękuję.
Na pewno będziemy wracać. Dziękuję za te informacje, które teraz pani nam i naszym widzom przekazała. Ja jeszcze wrócę szybko do tematu tego zdarzenia na ulicy Jana Pawła Baraniaka. Telewizja na żywo. Chyba mamy tam jakiś obraz. Jeżeli możemy Państwu to przekazać, informujemy jeszcze raz. Uwaga, o właśnie, to jest ten samochód uszkodzony i tramwaje stojące całym sznurem, proszę Państwa, od strony Ronda Rataje w kierunku Śródki. Niestety muszą się Państwo liczyć ze sporymi opóźnieniami, jeżeli ktoś będzie chciał w tej chwili komunikacją miejską przemieszczać się właśnie w tym rejonie Poznania. Spore utrudnienia, a powodem ta kolizja. Porsche uderzył w tramwaj. Niedługo, bo no, za kilka sekund, kilkanaście, tutaj usiądzie Mateusz Mękina i Puls Dnia. Zapraszam serdecznie.